Opera GX. Zobaczmy coś o niej. Opera GX to fajna aplikacja. Zainstalujemy. Opera GX. Szukaj. Albo mogę też. A czekaj, jak to działa? Opera GX. To jest nowszy model. A ja nie chcę starego. Opera GX, działaj mi. GX. Tak. Słuchaj. Boże, to jest stary. A co jakby tak przerobić ten model? I mi się teraz wyświetliła ta opcja.